Siema, jestem Guzik, a dzisiaj razem z Mano i Gabi Paprycjuszem zagramy w Fortnite'a w tryb kreatywny w kolorki. W sumie nie wiem, jak to nazwać. Chodzi mniej więcej o to, że zlatujemy z helikoptera i musimy jak najszybciej trafić w punkt, który pokazuje się nam na ekranie, czyli konkretny kolor, tam fioletowy, różowy, no wiecie, o co chodzi. Ten, kto ostatni lub ten, kto nie wpadnie, ten przegrywa, ginie i dostaje gorszą broń na koniec do gry. Zasady bardzo szybko ogarniacie już na samym starcie, więc nie ma co ich tłumaczyć. Ja was zapraszam na mojego Instagramka, gdzie ostatnio było nowe zdjęcie, możecie go zafollowować, bo tam lecimy po 1000 followków i dać lajka pod tym nowym zdjęciem, komentarz też, że jesteście z tego filmu. A ja was na pewno wyróżnię w następnym filmie na początku. Wpadajcie oczywiście też na kanały do innych oraz nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału. To na tyle, ja już nie przedłużam. Miłego oglądania.
Gość, co się spocił.
Pamiętajcie o tym, że można się wypychać. Więc będzie pokczam.
Można się wypychać?
O nie.
Lecimy, ekipko!
Dobra, moi drodzy, sekundka. Ale mnie wypchło.
Wow!
Ping do różowego.
Pink! Aaaa!
To pierwszy będzie ja. Trafiłem.
Trafiłem?
Ja też.
Ja też, Jezus.
A Gabi nie trafiła.
Kogoś nie ma.
Ja do czerwonego.
Aaaa!
<laughs>
O nie!
A to podobno kobiety na kolorach się znają.
No to nieźle.
Biały, biały. Aaaa!
Biały, biały, biały.
Oj, nie ma takiego koloru.
Whitecior!
Jest, Jezu!
Ale to było.
Jest white.
Ale dobre to jest!
Pamiętajcie, że to oczywiście również gramy o lód, więc tutaj warto być pierwszym.
O, to super.
Warto być
<laughs>
A ostatni będą pierwszymi.
pierwszym.
Niebieski.
Niebieski.
Aaaa!
To niebieski?
<laughs> Jezu!
Chyba ta.
Ale jak jesteśmy razem wszyscy.
No. Dobrze, dobrze, dobrze.
Next dive in 4, 3, 2, 1.
O.
<laughs> Taka małpa.
Co teraz, teraz? Żółty, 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 żółty.
Żółty. Żółty.
Co?
Essa? Łatwo.
Jestem.
Teraz nie mówcie, nie, Gabi, nie mów już kolorów.
Dobra, okej, nie podpowiadam.
<laughs> Mógł do pomarańczowego lecieć, mi się wydaje.
Mamy więcej daltonistów.
Dobra.
Czerwony, czerwony.
Czerwony.
Dobra, czyli na różowy, na różowy.
O!
O!
Jestem.
Jezu!
Dobra, nie, to jest za łatwe.
<laughs>
Za łatwe to jest, że lower, niżej
Panowie.
Lower?
Lower.
teraz będziemy.
O!
Będziemy musieli chyba dłużej lecieć teraz. Nie!
Zielony.
Krócej!
Aaaa!
Jestem.
Nie
Jezu!
Ale że Adi był tak nisko?
trafiłem, a wleciałem w ostatniej sekundzie.
Chyba
No, a wy nie?
Jo.
Nie, ja byłem dużo wyżej niż ty. Ty już u mnie
Aha.
Ale dziwne.
wylądowałeś w zielonym, a ja jeszcze skakałem.
Pomarańczowy. O nie, jest daleko. Dobra, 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 dobra.
A moje ulubione.
Jezu!
Jestem.
O, już prawie.
No nie, no to jest jakieś OP, to jest...
Pa, świecę się.
My jesteśmy za lepsi na to.
O, i tak, tak. Może mistrzami zostaniemy w tym.
Chyba tak.
<laughs> Chociaż jedna rzecz.
Sami?
Myślę, że wygra
Biały.
jeden, jedyny z nas, który zrobi jakiś błąd.
O! Dobra.
Ale prawie, prawie któryś mnie wypchnął. Guzik jak tam cieszy miskę.
<laughs>
Aż wejdę do niego na kanał, to znaczy.
No bo Guzik ostatni wyleciał biały.
Czerwone?
Ale że guzik
Aaaa!
A Guzik tak
tak nisko?
Co?
nisko był.
O nie!
Co? Co to było?
Co było?
Ej, jakiś skam to był kompletny.
No, coś tam się zacięło.
Bo nie można w wodę wlecieć, bo ci odbiera życie.
Tak, to w wodę wleciałem.
Wiem, ale jakoś tak mnie przestawiło, tak jakoś.
A on był tak nisko, że szok.
Bo my cię chyba wypchnęliśmy, wiesz?
Może.
Yeah.
Bum!
Nara.
Dobra, ostateczna walka.
Dobra, papryk, bo tu jak zawsze walka jest niesamowita.
Jest zacięty poet. Even lower? Jeszcze niżej?
Jeszcze niżej?
Jeszcze niżej.
Co jest grane?
O! O nie!
Blink! O Jezus!
Mam!
A już miałem taki mindfuck, co gdzie jest?
O, ja też!
Ekipo!
Mi się już kolory pomyliły w
No nie.
<laughs>
połowie. Mówię, jaki to jest green?
Mi na początku. <laughs> Różowy.
Pink. O, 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 o. O kurde!
Mam! A że mi życia 50 zostało tylko?
Ale weź spadaj już, co?
Ty spadnij, pajacu.
Prawdopodobnie tak.
O! Co?
Jak?
Przeżył?
Przeżyłeś?
Czy to jest jakieś oszukane?
Do wody wleciałem, ale szybko wleciałem do niebieskiego.
No ja no pewnie, że cheaty ma.
A.
Ale fart.
<laughs>
Cheaty ma po prostu.
Toren.
Wypchnij go! A, mogę cię tak wypchnąć fajnie.
Co on powiedział? Liczkinio?
Wypicio.
<laughs>
Wypicio.
Ja słyszałem liczkinio.
<laughs> Licznik to taki dodatek.
Ja coś po chińsku. O!
No.
Czyżby? Co?
Nie, nie wierzę.
Wygrałem, Jezu.
Byłem tam przecież!
To jest jakiś scam.
Ale ja tu wiesz?
7 minut 10 sekund!
Jezu.
Yellow, easy.
Jestem.
Yellow Submarine.
Ale Gabi nie ma.
O!
Papryk ma legendarne, ja mam fioletowe, oni szare.
Jestem!
Oni.
Nie no, nie.
Łajcio.
Łajcior.
Gabi odpadła pierwsza czy Guzik?
Gabi.
Guzik. A nie, Gabi.
No nie, to jest jakiś scam!
O nie, co?
<laughs>
Ja nie wiem, co to jest.
Z Gabi dwa razy szare, ale ja od razu mówię, gramy tylko 3 rundy, bo są 3 rundy, więc no, tylko 3 itemy będziemy mogli mieć.
Ktoś mnie wypchnął.
Co jest?
Pink! Co się stało?
Umarłem jeszcze w tym wylotniaczu!
No jest, sa.
O, ale
<laughs>
No nie, no to jest scam!
scam!
A, bo tam zabija. Tam tak leci taka ta, widzisz?
Co?
Taka strefka.
No, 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 no.
Jak strefka? O czym wy mówicie?
O, patrzcie teraz, o, strefka.
No jest takie coś, takie...
O, ona spada teraz, cyk. A?
To przecież to jest na górze, debilu.
No, widocznie w nią jakoś tam wpadłeś.
A mnie zabiło w kominie.
A.
Ja wepnęło mnie w ściankę komina i umarłem.
A.
LOL, ale scam.
Dobra, widzowie, nie oglądamy nawet tego.
<laughs>
<laughs> Zobaczymy tylko zwycięzcę. Even lower.
Even lower. Dobra, teraz się zaczyna walka prawdziwa. Pink. Spróbuję jakoś wypchnąć tego papryka tutaj. Ale o niczym nie wie.
Ciężko w tyle osób.
Musicie być cicho.
Dwie osoby ciężko się wypchnąć.
No, pewnie ta, ale jakoś...
Musielibyśmy się jakoś w locie trafić, ale to duże ryzyko, że sam wypadniesz prędzej.
Jeszcze jak lecicie z dwóch różnych stron, to ciężko.
Ach.
No, no, no. Ale jest szansa, że mogę go tu jakoś oskamować. Nie, zakilofuję go czy coś.
<laughs> A poczekaj, albo tak wejść w siebie teraz. O Jezu, jak daleko.
Ale źle zabrzmiało.
<laughs>
Na biało. Że gość na biało?
A że orangę? Łajciur!
Łajcior. <laughs> Ej, co? Cofnęło mnie do komina!
Guzik, bomby wleciał.
Do komina mnie cofnęło?
O co chodzi?
Co? Jak skamerska jest ta mapa kompletnie.
Cudne to jest.
SS!
4 sekundy dłużej przeżyłam. Jest.
<laughs> Jezu, ale strasznie głupia mama, panie.
<laughs>
Nie gnamy jej!
Dobra, widzowie, bo to jest trzecia runda, Papryk wygrał dwie.
<laughs>
Więc nie wiem, czy jest w ogóle sens bić się pod koniec.
O! O!
Nie ma ich!
Co?
Nie!
Jezu, ale fart, ale fart!
Jak Gabi?
Jak...
Ktoś mnie wypchnął i w ostatniej chwili tam weszłam.
Mano nas wypchał obu.
Piąteczka, to porobiliśmy ich, Papryk.
No jak zawsze, to co, znowu
Yeah.
Jakie chamy.
podwójny finał.
Woo!
O, siema.
O.
Hejka.
Ja bym teraz Gabi dał tego zwycięstwa, wiesz, Papryk?
Dobra.
Niech się cieszy też czymś w życiu. Ale to jeszcze nie
Dobra.
Strasznie słaba mapa.
teraz. Jeszcze nie teraz.
<laughs>
Jeszcze nie teraz.
O.
Okej.
O nie!
No i patrz, ktoś mnie wypchnął.
O nie!
No to mogę tak.
<laughs> Jeszcze nie teraz.
Chyba ja Gabi wypchnąłem, bo ja wleciałem drugi.
Chciej dobrze dla Gabi, to i tak z kasztani.
Zawsze tak jest. <laughs>
<laughs>
<laughs> Oj. Teraz może ja wygram po prostu, co?
Dobra.
Ohoho.
Ale jeszcze nie teraz, ale jeszcze nie teraz.
Spróbuj, Papryk, tak zwolnić trochę i go wypchnąć, co nie? Jak będzie wlatywał, tak zwolnić i tak... O, o! O!
O!
O!
O,
Wygrałem!
Nie!
co się podziało?
Papryk zginął przede mną.
Tak?
Strefa go zabiła, więc jak widzieliście, ten win był mój.
Ja.
Ja was kocham. Do zobaczenia na bitkach.
Ale że Adi też zginął?
Tak, ale po tobie.
No, no.
Bo strefa nas zabiła, ta schodząca.
A, ale to jak to?
Teraz mówisz, nie można podnosić itemów z ziemi, jak znajdziecie jakieś.
<laughs> Dobra, dobra.
<laughs>
<laughs>
Dobra, moi drodzy, to jest moja skrzynka. Papryk, nie
No to jest
O,
podglądaj, bo
moja.
a ja mam takie
podglądasz.
Nie podglądam, nie ma mnie tam.
fajne rzeczy.
Taka ciekawa moja.
Dobra, ja miałem jeden fioletowy za drugie miejsce, jeden legendarny za pierwsze i zielony za miejsce trzecie.
Ale podejrzę. No.
No i co? Na 15 się bijemy?
Tak.
Tak. Teraz też podwiększyliśmy limit kill, no bo ta mapka była taka dość szybka, tam pewnie dużo było wycięte,
Dobra!
15.
więc jakby co, do 10 aż wygranych się tutaj bije.
Ja standardowo musiałem wybrać cyk. O, że gość wybrał... O, co mnie zabił w końcu?
Ale że mi zabierał killa, pajac? Że Gabi na mnie jest?
Kto mnie zabił? Papryk mnie zabił? Ahaha. Dobra, dobra, dobra. Skupianko.pl.
Dupianko.pl?
A, że ja nie ten? Że ja nie trafiam? Co?
Ja ani razu nie trafiłam.
No, że dajecie kille przy...
Ale ukradłem.
Nie wiem, no dwa razy się biję z guzikiem i dwa razy Papryk nam
Ale ukradłem.
<laughs>
uda. Ty, guzik, jesteś tu headem.
Aha!
No tak, no bo...
Ale że Gabi tak stała w miejscu?
O, ja się chciałam schować.
Aj, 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 sobie.
Mi postać w ogóle nie chce skakać. Dobra, odwal się może, co? Ja nie wiem. No!
No, nieźle. <laughs> Nawet nie
<laughs>
6 likwidacji Papryk ma, no co?
wyszło. Co? Przecież dopiero grę zaczęliśmy.
Ale że Adi tak wyleciał?
7 jakby co? <laughs> No, jakie ty masz itemy?
Ja, dobrze, że przedłużyliśmy, co nie?
Grappler? Co jeszcze on ma? Jakiś karabin chyba, nie?
No coś ma, no pewnie, że tak.
Carringtona złotego.
3. Jak tam ci się z trzema życiami bije? Dobra, Gabi, oddawaj życie.
Nie.
Dobra, bo tu jest jakiś...
Kto mi tu zbudował? Aha, jeszcze ma grapplera, no pewnie, że tak. No który mnie bije? Skąd, gdzie ty byłeś w ogóle?
A skąd ty masz jeszcze shotguna? A, bo ty masz dwa legendarne.
Ajajaj. Dwa legendarne, ale że pierwszy zgon dopiero?
Ale się Gabi jest taką pajacką i się zabudowała w boksiku i siedzi i strzela?
<laughs>
No przecież to jest żałosne wręcz.
O, idzie ktoś, idzie ktoś, idzie ktoś.
No Jezu, jaki tego ty masz w ogóle cela?
Jakby co, to jeszcze 2 kile zdobywa i umieramy, widzowie.
A! A! Goni mnie pajac! Już jeszcze tylko jeden.
Dobra, więc właśnie kończymy. Jakby co, widzowie.
Ale że Adi uciekł mi na zero życia.
Bij go ktoś!
No szukam właśnie. O nie no! Przecież on mnie zaraz zabije.
Nie dajcie mu killa, proszę.
Dostał?
Nie!
A ja go nie widzę.
Jak mi
Kto mi go zdjął?
Jeszcze uratowałem życie!
wciągnął? Ale on ma zero życia, guzik, to jest darmowy frażek.
No jak? Jak ty masz loła strasznego? I czemu ty mi zabrałeś fraga w ogóle?
Ja mam loła? Zabrałem, przecież on by cię zabił, pajacu!
Przecież ja go miałem na strzała już.
Wiesz, kto miał cię na strzała? Wszyscy w twojej szkole!
Ho,
Zostaw!
Nara. <laughs> Siemka.
No i tyle było
Nie!
No i pięknie.
zabawy!
<laughs>
Znowu zero fragów, co jest w ogóle grane?
Zero fragów!
Mi zabieracie mi wszystko.
Który to już raz!
Gabi już zabija w tych meczach. A Gabi dopiero gra ile?
To już raz!
2 miesiące?
5 śmierci, 0 fragów. To należy się brawa. Wbijcie koniecznie do guzika na kanał, napiszcie mu tak. Ale jesteś niesamowitym graczem. On na pewno się ucieszy, ale Papryk to oficjalnie pajac. Jak zawsze kochamy was, dziękujemy za <laughs> udział w gierkach. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze zdarzy się tak, że wygraliśmy, że zwycięży dobro w tych trybach.
Oby.
Oj, tak, tak.
Ale musimy wszyscy mocno potrenować, zwłaszcza jedna osoba, na której nick zaczyna się na literkę G, ale nie będę
<laughs> Kończy na uzik. <laughs>
<laughs> Zaczyna na G, kończy na uzik, więc do zobaczenia, pamiętajcie o łapkach, subach, dzwoneczkach, kodzie i Manoyek i wszystkich innych. Kochamy was, pa pa!
Pa, pa!
Pa, pa!